Nigdy nie sądziłam, że znajdę się w takiej sytuacji, odkopując tę historię z najgłębszych zakamarków mojej duszy. Nazywam się Weronika, mam trzydzieści jeden lat i jeszcze pół roku temu uważałam się za kobietę całkowicie zadowoloną z życia. Od ośmiu lat byłam żoną Piotra, odnoszącego sukcesy architekta, a nasze życie wielu opisałoby jako idealne. Mieliśmy przestronny dom w zielonej dzielnicy, stabilne kariery i plany założenia rodziny w niedalekiej przyszłości. Ale jak to mówią, los lubi płatać figle. Wszystko zaczęło się, gdy Piotr zdecydował, że czas odnowić nasz taras. Będzie idealny na letnie przyjęcia, powiedział mi z tym uśmiechem, który zdobył moje serce lata temu. Zgodziłam się oczywiście. W końcu kto nie chciałby nowego, eleganckiego tarasu? Piotr zatrudnił lokalną firmę budowlaną i pierwszego dnia remontu poznałam Kamila. Ach, Kamil! W wieku dwudziestu jeden lat był ucieleśnieniem młodości i wigoru. Wysoki, o szerokich ramionach, z niesfornymi brązowymi włosami i oczami koloru miodu, które zdawały się lśnić z niemal hipnotyczną intensywnością. Gdy uśmiechnął się i wyciągnął rękę na powitanie, poczułam coś, czego od lat nie doświadczyłam. Motyle w brzuchu, drżenie nóg. Miło panią poznać, proszę pani, powiedział swoim głębokim głosem, który echem odbił się w moich uszach. Jestem Kamil i będę kierował ekipą remontującą pani taras. Przełknęłam ślinę, starając się zachować spokój. Miło mi, Kamil. Proszę, mów mi Weronika. W kolejnych dniach próbowałam trzymać się na dystans, pogrążając się w pracy jako redaktorka magazynu modowego. Ale nie sposób było ignorować odgłosów remontu, ciągłego stukania młotków, okazjonalnych śmiechów robotników, a przede wszystkim głosu Kamila udzielającego instrukcji swojej ekipie. Tydzień po rozpoczęciu remontu Piotr musiał wyjechać służbowo. To tylko dwa tygodnie, kochanie, powiedział, całując mnie delikatnie przed wyjazdem. Opiekuj się domem i miej oko na remont, dobrze? Przytaknęłam, czując mieszankę ulgi i poczucia winy. Ulgi, że nie będę musiała ukrywać swojego rosnącego pociągu do Kamila i winy, że czuję tę ulgę. Następnego dnia po wyjeździe Piotra postanowiłam zanieść robotnikom obiad. To najmniej, co mogę zrobić, powiedziałam sobie, ignorując wewnętrzny głos, który szeptał o innych intencjach. Gdy wyszłam na taras z tacą kanapek i świeżego soku, Kamil był sam, coś mierzący taśmą. Odwrócił się, słysząc mnie, a jego twarz rozjaśniła się uśmiechem, który sprawił, że moje serce zabiło mocniej.
Weronika, jesteś bardzo miła, powiedział, podchodząc bliżej. To nic takiego, odpowiedziałam, stawiając tacę na prowizorycznym stole. Gdzie są pozostali? Pojechali po więcej materiałów, wyjaśnił Kamil, biorąc kanapkę. Na razie tylko ty i ja. Poczułam, jak moje serce przyspiesza, słysząc jego słowa. Zostaliśmy tam, rozmawiając o błahostkach, podczas gdy on jadł. Kamil opowiedział mi o swojej pasji do stolarstwa, odziedziczonej po dziadku, i o marzeniach o założeniu własnej firmy projektującej wnętrza. A ty, Weronika? Zapytał, utkwiwszy we mnie swoje miodowe oczy. Jakie jest twoje marzenie? Pytanie zaskoczyło mnie. Kiedy ostatni raz ktoś pytał mnie o moje marzenia? Kiedy ostatni raz sama o nich myślałam? Ja nie wiem, przyznałam, czując się nagle bezbronna. Chyba trochę się zgubiłam po drodze. Kamil zbliżył się, jego dłoń delikatnie dotknęła mojego ramienia. Nigdy nie jest za późno, by odkryć siebie na nowo, powiedział łagodnie. W tamtej chwili, patrząc w oczy Kamila, poczułam się jak na skraju przepaści. Część mnie chciała się cofnąć, wrócić do bezpieczeństwa tego, co znałam. Ale inna część, część, którą tłumiłam przez lata, chciała rzucić się w nieznane. Dźwięk zbliżającego się samochodu przerwał ten moment. Kamil szybko się odsunął, a ja wróciłam do domu z bijącym sercem. Tej nocy, leżąc sama w łóżku, które dzieliłam z Piotrem, nie mogłam zasnąć. Moja głowa była pełna sprzecznych myśli. Kochałam mojego męża, tego byłam pewna. Ale czy nadal byłam w nim zakochana? I co oznaczał ten pociąg do Kamila? Czy to tylko chwilowy kaprys, czy może znak, że czegoś brakowało w moim życiu? Wzięłam telefon i położyłam palec na nazwisku Piotra na liście kontaktów. Czy powinnam do niego zadzwonić? Powiedzieć mu o moich niepokojących uczuciach? Ale co bym powiedziała? Cześć, kochanie. Dzwonię, żeby ci powiedzieć, że mam nieodpowiednie myśli o atrakcyjnym stolarzu, którego zatrudniłeś? Gorzko zaśmiałam się z tego pomysłu i odłożyłam telefon z powrotem na stolik nocny. Nie, nie mogłam powiedzieć Piotrowi. Przynajmniej jeszcze nie. Najpierw musiałam zrozumieć, co się ze mną dzieje. Kolejne dni były słodką torturą. Każda interakcja z Kamilem była naładowana nierozwiązanym napięciem seksualnym. Nasze spojrzenia krzyżowały się coraz częściej. Nasze rozmowy stawały się bardziej osobiste. Dowiedziałam się o jego trudnym dzieciństwie, wychowaniu przez ciotkę, po stracie rodziców w wypadku. On poznał moją pasję do fotografii, marzenie, które porzuciłam na rzecz stabilniejszej kariery. Pewnego popołudnia, gdy obserwowałam pracującego Kamila, przyłapał mnie na patrzeniu na niego. Zamiast odwrócić wzrok, uśmiechnął się powoli i uwodzicielsko, sprawiając, że mój żołądek wykonał salto.
Podoba ci się to, co widzisz? Zapytał niskim i ochrypłym głosem. Poczułam, jak moja twarz płonie. Ja tylko podziwiałam twoją pracę, wyjąkałam, wiedząc, że to przejrzystym kłamstwem. Kamil roześmiał się głębokim i bogatym dźwiękiem, który odbił się echem w mojej piersi. Jasne, powiedział, mrugając do mnie, zanim wrócił do pracy. Tej nocy podjęłam decyzję. Nie mogłam tak dalej. Napięcie mnie pochłaniało, wpływając na moją pracę, sen, spokój ducha. Musiałam to zakończyć, tak czy inaczej. Następnego dnia wstałam wcześnie, zdecydowana na poważną rozmowę z Kamilem. Postanowiłam, że będę szczera co do moich uczuć, ale wyjaśnię, że nic nie może się między nami wydarzyć. Kochałam Piotra i nie zamierzałam wyrzucić lat małżeństwa dla chwilowego pociągu. Wyszłam na taras z mocno bijącym sercem. Kamil już tam był, znowu pracując sam. Kamil, zawołałam z lekko drżącym głosem. Możemy porozmawiać? Odwrócił się z poważną miną, widząc mój wyraz twarzy. Oczywiście, Weronika, co się stało? Wzięłam głęboki oddech, zbierając się na odwagę. Ale zanim zdążyłam skończyć, przerwał nam dźwięk klaksonu. Odwróciliśmy się, by zobaczyć znajomy samochód parkujący przed domem. Piotr wrócił do domu. Moje serce na moment stanęło, gdy zobaczyłam Piotra wysiadającego z samochodu. Wyglądał na zmęczonego, ale uśmiechnął się na mój widok. Kamil i ja instynktownie odsunęliśmy się od siebie, jakbyśmy byli winni czegoś, co jeszcze się nie wydarzyło. Niespodzianka, zawołał Piotr, podchodząc z walizką podróżną. Udało mi się skończyć projekt wcześniej i postanowiłem wrócić do domu. Wymusiłam uśmiech, starając się ukryć wir emocji, który mnie pochłaniał. To świetnie, kochanie, tak bardzo za tobą tęskniłam. Przytuliłam Piotra, czując mieszankę ulgi i rozczarowania. Z jednej strony jego obecność przerywała niebezpieczny moment z Kamilem. Z drugiej czułam się sfrustrowana, że nie miałam okazji wyjaśnić spraw. I jak idzie remont? Zapytał Piotr, zwracając się do Kamila. Bardzo dobrze, proszę pana, odpowiedział Kamil profesjonalnym i odległym tonem. Właściwie jesteśmy trochę do przodu. Świetnie. Piotr uśmiechnął się, obejmując mnie w talii. Dobra, nie będę już przeszkadzał w pracy. Chodźmy do środka, Wera. Potrzebuję prysznica i umieram z głodu. Skinęłam głową, rzucając ostatnie spojrzenie na Kamila, zanim poszłam za Piotrem do domu. Młody stolarz zachowywał neutralny wyraz twarzy, ale jego oczy, jego oczy opowiadały inną historię. Kolejne tygodnie były ćwiczeniem samokontroli i udawania. Z Piotrem w domu okazje do pozostania sam na sam z Kamilem praktycznie zniknęły. Mimo to napięcie między nami było wyczuwalne.
Wymienialiśmy ukradkowe spojrzenia, gdy Piotr nie patrzył. Nasze dłonie przypadkowo ocierały się o siebie, gdy się mijaliśmy. Pewnego wieczoru, gdy Piotr pracował do późna w domowym biurze, postanowiłam zanieść dzbanek lemoniady Kamilowi, który zostawał po godzinach, aby dokończyć szczegół na tarasie. Pomyślałam, że możesz być spragniony, powiedziałam, podając mu szklankę. Kamil wziął szklankę, jego palce muskały moje dłużej niż to konieczne. Dziękuję, Weronika, zawsze jesteś taka uważna. Przez chwilę trwaliśmy w ciszy. Powietrze między nami było ciężkie od niewypowiedzianych słów. Weronika, zaczął Kamil głębokim i intensywnym głosem. O tamtym dniu, zanim twój mąż wrócił. Kamil, proszę, przerwałam z przyspieszonym biciem serca. Nie możemy, wiem, powiedział, robiąc krok w moją stronę. Ale nie mogę przestać myśleć o tobie, o nas. Zamknęłam oczy, czując ciepło jego ciała blisko mojego. Nie ma żadnego nas, Kamil. Jestem mężatką. Kocham mojego męża. Jesteś pewna? Szepnął, jego dłoń delikatnie dotykając mojego policzka. W tym momencie usłyszałam głos Piotra wołający mnie z domu. Szybko odsunęłam się od Kamila z sercem bijącym jak szalone. Wera, gdzie jesteś? Tutaj na zewnątrz, kochanie, odpowiedziałam, starając się utrzymać pewny głos. Przyszłam zobaczyć, jak idzie z tarasem. Piotr pojawił się w drzwiach, uśmiechając się. To dobrze, Kamil, mam nadzieję, że moja żona nie przeszkadza ci w pracy. Kamil wymusił uśmiech. W żadnym wypadku, proszę pana. Pani Weronika jest bardzo pomocna. Poczułam, jak moja twarz płonie na dźwięk dwuznaczności jego słów. Piotr, nieświadomy napięcia, po prostu skinął głową. Dobrze, nie będziemy już przeszkadzać. Chodź, Wera. Pomyślałem, że zamówimy pizzę dziś wieczorem. Poszłam za Piotrem do środka, czując wzrok Kamila wbity w moje plecy. Kolejne dni były ciągłą próbą mojej siły woli. Za każdym razem, gdy widziałam Kamila, moje ciało reagowało w sposób, który mnie przerażał i jednocześnie ekscytował. Starałam się skupić na moim małżeństwie, na Piotrze, ale było to tak, jakby część mnie obudziła się i odmawiała powrotu do snu. Pewnego popołudnia, gdy pracowałam nad artykułem dla magazynu, otrzymałam wiadomość na telefon. Była od nieznanego numeru. Musimy porozmawiać. Spotkaj się ze mną w kawiarni na rogu o piętnastej, nie K. Moje serce przyspieszyło. Jak Kamil zdobył mój numer? Czy powinnam iść? Część mnie wiedziała, że to bardzo zły pomysł, ale inna część, inna część tęskniła za tym spotkaniem. O czternastej pięćdziesiąt pięć weszłam do kawiarni, nerwowo rozglądając się za Kamilem. Już tam był, siedząc przy stoliku w głębi, z dwiema filiżankami kawy przed sobą. Myślałem, że nie przyjdziesz, powiedział, gdy usiadłam.
Nie powinnam była przychodzić, odpowiedziałam drżącym głosem. Kamil wyciągnął rękę nad stołem, jego palce muskały moje. Weronika, wiem, że to skomplikowane, ale to, co czuję do ciebie, nigdy wcześniej tego nie czułem. Zamknęłam oczy, walcząc ze łzami, które groziły wypłynięciem. Kamil, proszę. Jestem mężatką. Mam życie, zobowiązania. I jesteś szczęśliwa? Zapytał z oczami utkwionymi w moich. Naprawdę szczęśliwa? Pytanie mnie zaskoczyło. Czy byłam szczęśliwa? Kochałam Piotra, tego byłam pewna. Ale szczęście? Kiedy ostatnio czułam się naprawdę żywa? Zanim zdążyłam odpowiedzieć, zobaczyłam znajomą postać przechodzącą obok okna kawiarni. Zamarłam. To była Magda, najlepsza przyjaciółka Piotra. Musimy iść. Teraz, szepnęłam, pochylając głowę. Kamil, zauważając moje zdenerwowanie, skinął głową. Wyszliśmy pospiesznie tylnymi drzwiami kawiarni, z sercami walącymi w piersiach. Przepraszam, powiedział Kamil, gdy byliśmy na ulicy. Nie chciałem sprawić kłopotów. Pokręciłam głową, moje emocje mnie przytłaczały. To nie może się powtórzyć, Kamil. My nie możemy. Ale zanim zdążyłam dokończyć zdanie, Kamil pociągnął mnie do pobliskiej alejki, przyciskając mnie do ściany. Jego usta znalazły moje w desperackim i namiętnym pocałunku. Przez chwilę zagubiłam się w tym uczuciu. Cała powstrzymywana żądza wybuchła między nami. Potem rzeczywistość uderzyła mnie jak kubeł zimnej wody. Odepchnęłam Kamila, dysząc. To był błąd, powiedziałam łamiącym się głosem. To nie może się powtórzyć. Wybiegłam, zostawiając Kamila za sobą, z umysłem wirującym od poczucia winy, pragnienia i zagubienia. Kiedy dotarłam do domu, zastałam Piotra w salonie z dziwnym wyrazem twarzy. Gdzie byłaś? Zapytał. Jego głos był spokojny, ale z tonem, którego nie rozpoznawałam. Ja poszłam na kawę, odpowiedziałam, starając się utrzymać pewny głos. Potrzebowałam chwili, żeby pomyśleć. Piotr patrzył na mnie przez długą chwilę, jakby próbował czytać moją duszę. Ciekawe, powiedział w końcu. Magda do mnie dzwoniła. Powiedziała, że widziała cię w kawiarni na rogu z Kamilem. Poczułam, jak ziemia usuwa mi się spod nóg. Gra pozorów dobiegła końca i teraz musiałam stawić czoła konsekwencjom moich decyzji. Cisza, która nastąpiła po oświadczeniu Piotra, była ogłuszająca.
Moje serce biło tak mocno, że byłam pewna, że on może je słyszeć. Otworzyłam usta, żeby coś powiedzieć, ale słowa wydawały się uwięzione w moim gardle. To nie jest to, co myślisz. W końcu udało mi się powiedzieć drżącym głosem. Piotr gorzko się zaśmiał, dźwięk, którego nigdy wcześniej od niego nie słyszałam. A co ja myślę, Weronika? Może mi powiesz? Poczułam, jak moje nogi słabną i oparłam się o ścianę. Jak mogłam wytłumaczyć coś, czego sama do końca nie rozumiałam? Piotr, ja popełniłam błąd. Kamil i ja, my. Wy co? Przerwał Piotr, podnosząc głos. Macie romans? O to chodzi? Nie, wykrzyknęłam, a łzy zaczęły spływać po moich policzkach. To nie jest romans. Pocałowaliśmy się tylko raz. Dzisiaj. Piotr zamknął oczy, jakby moje słowa fizycznie go uderzyły. Kiedy je otworzył, zobaczyłam mieszankę bólu i gniewu, której nigdy wcześniej nie widziałam. Dlaczego? Zapytał, jego głos był teraz ochrypłym szeptem. Co zrobiłem nie tak? Jego słowa uderzyły mnie jak cios w żołądek. Nie zrobiłeś nic złego, odpowiedziałam, robiąc krok w jego stronę. On się cofnął, zwiększając dystans między nami. Piotr, proszę, posłuchaj mnie. Kocham cię. To był moment słabości. Czułam się... Czułaś się jak? Zapytał. Znudzona? Niezadowolona? Mój Boże, Weronika, dlaczego nie porozmawiałaś ze mną? Poczucie winy mnie pochłaniało. Jak mogłam wytłumaczyć, że to nie chodziło o niego, ale o mnie? O część mnie, którą zapomniałam lub może nigdy nie poznałam? Nie wiem, przyznałam, czując się mała i żałosna. Po prostu Kamil sprawił, że poczułam coś, czego nie czułam od dawna. Jak tylko te słowa opuściły moje usta, zdałam sobie sprawę, jak okrutne były. Piotr zachwiał się, jakby dostał policzek. Więc o to chodzi? Powiedział głosem pełnym bólu. Osiem lat małżeństwa wyrzucone przez okno z powodu chłopaka, który sprawia, że czujesz się znowu młoda? Nie, krzyknęłam zrozpaczona. To nie tak, Piotr. Proszę, pozwól mi wyjaśnić. Ale Piotr już się ruszał, biorąc kluczyki do samochodu i portfel. Potrzebuję trochę powietrza, mruknął. Nie wiem, kiedy wrócę. Piotr, czekaj. Próbowałam go dosięgnąć, ale on już wychodził przez drzwi. Dźwięk odjeżdżającego samochodu odbił się echem na cichej ulicy. Osunęłam się na podłogę, szlochając. Jak mogłam zaryzykować wszystko, co mieliśmy, dla chwili namiętności? Godziny mijały. Próbowałam dzwonić do Piotra niezliczoną ilość razy, ale wszystkie połączenia trafiały do poczty głosowej. Wysyłałam wiadomości, błagałam o przebaczenie, ale nie otrzymałam odpowiedzi. Około północy usłyszałam pukanie do drzwi.
Moje serce przyspieszyło, myśląc, że to mógł być Piotr, ale kiedy otworzyłam, zobaczyłam Kamila po drugiej stronie. Co ty tu robisz? Zapytałam, rzucając nerwowe spojrzenie na ulicę za nim. Musiałem zobaczyć, jak się masz, powiedział z oczami pełnymi troski. Próbowałem do ciebie dzwonić, ale nie odbierałaś. Nie możesz tu być, szepnęłam, próbując zamknąć drzwi. Kamil powstrzymał je stopą. Weronika, proszę, nie możemy zostawić spraw w ten sposób. Co się stało z twoim mężem? Poczułam, jak fala gniewu mnie zalewa. Co się stało? On nas odkrył, Kamil. Moje małżeństwo się rozpada i to wszystko nasza wina. Kamil cofnął się, ból wyraźnie widoczny na jego twarzy. Przykro mi, nie chciałem spowodować problemów, ale Weronika, to co czujemy do siebie? Dość, krzyknęłam, wypychając go na zewnątrz. Nie ma żadnego my, Kamil. Nigdy nie było. To był błąd, straszny błąd. Zamknęłam drzwi z hukiem, opierając się o nie i zsuwając się na podłogę. Na zewnątrz usłyszałam, jak Kamil woła moje imię, raz, zanim jego kroki oddaliły się. Kolejne godziny były wirem żalu i samopotępienia. Przeanalizowałam każdy moment ostatnich miesięcy, każdą decyzję, która doprowadziła mnie do tego punktu. Jak mogłam być tak samolubna, tak lekkomyślna? Gdy słońce zaczęło wschodzić, usłyszałam dźwięk parkującego samochodu. Pobiegłam do okna z sercem w gardle. Widząc Piotra wysiadającego z pojazdu, zauważyłam, że wyglądał na wyczerpanego, z głębokimi cieniami pod oczami i opuszczonymi ramionami. Otworzyłam drzwi, zanim zdążył użyć klucza. Staliśmy, patrząc na siebie przez długą chwilę. Powietrze było ciężkie od niewypowiedzianych słów. Piotr, ja... Zaczęłam, ale on podniósł rękę, przerywając mi. Nic jeszcze nie mów, powiedział. Spędziłem całą noc na myśleniu, Weronika. O nas, o naszym małżeństwie, o wszystkim. Przełknęłam ślinę, spodziewając się najgorszego. Kocham cię, powiedział w końcu ochrypłym głosem. I chcę wierzyć, że ty też mnie kochasz. Ale to, co się stało, nie mogę udawać, że się nie wydarzyło. Wiem, odpowiedziałam, czując, jak łzy znowu napływają mi do oczu. Piotr, tak mi przykro. Zrobię wszystko, żeby to naprawić. Powoli skinął głową. Będziemy potrzebować pomocy, Wera. Może terapii małżeńskiej. I będziesz musiała być ze mną całkowicie szczera. O wszystkim. Poczułam przebłysk nadziei. O wszystkim, powtórzyłam. Kocham cię, Piotr, bardziej niż cokolwiek na świecie. Zrobił krok do przodu i mocno mnie przytulił. Poczułam jego łzy zwilżające moje ramię, gdy szeptał: przejdziemy przez to, razem.
Gdy tak się przytulaliśmy, zdałam sobie sprawę, że to dopiero początek długiej i trudnej drogi. Będą łzy, kłótnie i chwile zwątpienia. Ale tam, w ramionach Piotra, obiecałam sobie, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby odbudować zaufanie, które zniszczyłam. Słońce nadal wschodziło na horyzoncie, oznaczając początek nowego dnia i, miejmy nadzieję, nowego rozdziału w naszym życiu. Droga przed nami będzie trudna, ale byłam zdeterminowana, aby przejść ją krok po kroku u boku mężczyzny, którego naprawdę kochałam.